Nie!
Krystalium!
To się nie dzieje naprawdę.
Uciekać!
Nie przestraszysz nas, Mefisto!
Właśnie! Krystalowencja! Krystem Sabris! Talia, Auriana! Ja zatrzymam bliźniaki! Wy idźcie po Brendę! Okej!
Brenda, wstawaj! Przyszłyśmy cię ratować.
Moja głowa. Co się stało?
Czas zakończyć tę grę!
Żegnajcie, księżniczki!
Ekskluz! Krystal Sfera! Nathaniel! Nathaniel! Nathaniel, ty żyjesz! Tak się o ciebie martwiłam.
E, Iris? Wyglądasz inaczej.
Tak, to długa historia. A co ty tutaj robisz?
Ja powinienem zadać to pytanie.
Słuchaj, wyjaśnię ci wszystko, ale teraz jestem...
Zajęta? No właśnie widzę.
Naprawdę, porozmawiajmy, kiedy będę...
Miała czas? No bo serio, nie mam pojęcia, co się tu dzieje, ale zdaje się, że nigdy nie będziesz miała czasu.
O, Nathaniel, już dawno chciałam powiedzieć ci, co się dzieje, ale nie mogłam.
W tym cały problem. Mogłaś. Możesz. Myślałem, że wiesz.
No tak, ale to... to wszystko jest bardzo dziwne i niebezpieczne.
Wcale się nie boję.
Nie boisz się?
Nie. Opowiadaj.
Jestem księżniczką z innej planety, z Królestwa Efedii, którą włada teraz przebiegły czarownik. Talia, Auriana i ja pragniemy ją wyzwolić.
Eee...
Niespodzianka!
One też są księżniczkami.
<laughs> Widzisz? To takie trudne?
Nie. Będziesz panikować?
Eee, może trochę, ale to wyjaśnia wiele niezrozumiałych spraw. <laughs>
Ach, tyle czasu czekałam na odpowiednią okazję.
Dobrze, że już wiem. Nieważne, czy to jest dziwne albo niebezpieczne, zawsze będę przy tobie.
Ale słodki obrazek! Pora go zniszczyć!